A dzisiaj lekcja w restauracji. Najważniejsze frazy w języku angielskim, kiedy jesteś w restauracji za granicą. Cześć, tu Aleksandra Bacańska. Dzisiaj jesteśmy w restauracji, uczymy się słówek e, i fraz, które Wam się na pewno przydadzą. Jedna po drugiej. Postaram się chronologicznie o tym mówić, a jeżeli którąś część ominę, to na pewno znajdzie się w darmowym e-booku, do którego link macie pod, e, pod odcinkiem, w opisie odcinka. Pamiętajcie jedną rzecz, zanim zacznę prezentować te frazy. Wszystkie powtarzacie ze mną na głos, out loud. You do so, please. E, powtarzając po cichu, powtarzając w myślach, uczycie się bardzo wolno. Zaufajcie mi, nie ma tutaj mocnych. Natomiast powtarzając na głos, uczycie się najszybciej, jak się da, wedle Waszych możliwości, więc polecam uh, to repeat it out loud. Let's start. Wchodzimy do restauracji. Pierwsze, co warto znać, a właściwie wystarczy rozumieć, to do you have a reservation? Czy macie Państwo rezerwację, bądź czy masz rezerwację? E, ewentualnie can I take your coat? Czy mogę wziąć Pani, Pana płaszcz? To wystarczy rozumieć. Od początku chciałabym, abyście mm, zapamiętali frazę I'd like to. Chciałabym, chciałbym, bo realnie w restauracji będziecie jej często używać. Jest ładna i uprzejma, bo niektórzy powiedzą I want, chcę, ale to już nie jest takie kulturalne, więc I'd like to. I co możecie chcieć? Jak dzwonicie, to mówicie I'd like to make a reservation. Chciałabym zarezerwować. I'd like to book. Chciałabym zarezerwować stolik. I'd like to book a table. To są wymienne frazy. I'd like to uh, see the wine list. Chciałabym zobaczyć listę win. I'd like to see the menu. Chciałabym zobaczyć menu. Kolejna fraza. Jak zapytacie, e, gdzie możemy usiąść? Where can we sit? Czyli tutaj od razu już mamy mm, to słówko can, ono też często w restauracji e, występuje, czy mogę, czy mogłabym, czy pani by mogła, więc where can we sit? Potem pytacie, czy możemy siąść na zewnątrz? Can we sit outside? Albo can we sit by the wall? Czy możemy przy ścianie? Czy can we sit in the corner? Czy możemy w rogu usiąść? I też mi bardzo potrzebna fraza, kiedy przychodzimy w większej ilości osób, to od razu pytamy kelnera, czy możemy połączyć stoliki. How would you say that? Jakbyście to powiedzieli? Can we put these tables together? Excuse me, can we put these tables together? Czy moglibyśmy połączyć te stoły? I wracając do naszego can, fraza can you or could you będzie non-stop używana. I hope so. I na przykład prosicie kelnera, żeby wysprzątał stolik, czyli can you clean the table, please? Or um, can you, um, can you light the candle? Czy mogłaby pani zaświecić nam świeczkę? Can you light the candle? Light zaświecać tak samo jak światło. Can you, um, can you recommend something? Czy mogłaby mi pani coś polecić? Can you recommend something for vegans? Can you recommend something for vegetarians?
I w tym momencie podajecie frazę niestety częstą I'm allergic to. Jestem uczulony, uczulona na. I'm allergic to milk, nuts, cocoa, whatever you wish. I od razu pytanie do Was, jak powiecie, czy moglibyśmy się przenieść, czy mogłabym przesiąść się? To u nich po prostu będzie, czy mogę zmienić stolik. Can I, czy tam can we change the table? Can we change the table? Czy możemy się przesiąść? Więc nie ma co szukać po głowie jakichś wyjątkowo trudnych rzeczy typu przesiadać się. U nich nie ma takiego słówka, po prostu change. Okej, i teraz e, kolejna rzecz. W momencie, kiedy chcecie zamawiać jedzenie, interesuje Was, jak długo będziecie czekać. How would you say that? What is the waiting time? Jaki jest czas oczekiwania? What's the waiting time for the meal? Na posiłek oczywiście. E, kelner coś tam Wam mówi, potem pyta się Was, mm, are you ready to order? Czy jesteś gotowy, aby zamówić? No i zaczynamy. I'll have, tarara, poproszę, albo to i to for me please, to dla mnie. Tutaj też oczywiście jak najbardziej mówicie o tym, że jesteście allergic to something, czy I want something, czy tam lepiej I would like something, chciałabym something without meat, chciałabym coś bez mięsa, I would like something i tutaj możecie też podać smaki. I would like something sweet, coś słodkiego. I would like something sour, kwaśnego, bitter, czyli gorzkiego, spicy, coś ostrego. Więc to też bardzo się przydaje taka fraza, bo już kelner wie, w jaką nutę coś wam ma zaproponować. Też zamawiając, możecie dopytać, na przykład zamawiając jakieś mięso czy steka, możecie dopytać, czy to jest light czy heavy. To, to jakby to też może Wam pomóc, czy to jest coś bardzo tłustego, czy fat or not fat i tak dalej, to żeby sobie tak uprościć tematy i już wiecie mniej więcej, czy to będzie ciężkie, ciężki posiłek, czy lekki. Jeżeli chodzi o steka, no to wiadomo, macie rare, medium rare, medium, um, i możecie mieć jeszcze oczywiście, oczywiście well done, czyli rare to jest ten krwisty, medium rare, półkrwisty i tak dalej. Nie? Fraza, która mi się <laughs> często przydaje w lecie, szczególnie na ogródkach, to jest zdanie Do you have a blanket? Czy ma Pani kocyk? <laughs> Żeby się przykryć. E, więc to też, też warto e, zapamiętać. I pytanie do Was. Co oznacza, jeżeli mówi kelner we are out of? Out to jest poza, nie ma, wyleciało. Czyli nie mamy. We are out of. I teraz my chcieliśmy na przykład, nie wiem, deser z truskawkami, dessert with strawberries. And the waiter answers, well, but I'm afraid we are out of strawberries. Czyli po prostu nie mamy truskawek, one się skończyły. Albo we have ran out of strawberries, skończyły się, nie ma.
Więc out of. Pamiętajcie, bo szybko będziecie wiedzieć, o co chodzi. Pytanie kolejne podczas zamawiania. Is it a big portion? Na przykład, czy to jest duża porcja because I'm hungry or because I'm not hungry? I tutaj rzeczą, o którą e, często, jeżeli, szczególnie jeżeli nie zamawiacie jednej potrawy, tylko wiele, i pierwszej, drugiej, deser, jakieś dodatki, aperitify, nie wiadomo co, i dużo rzeczy zamawiacie, to oczywiście kelner może zapytać what goes first, czyli co przynieść w pierwszej kolejności. Może paść takie zdanie, wtedy pokazujecie e, this or that or everything at the same time, albo wszystko naraz. So that's your choice. Na końcu e, posiłku możecie też poprosić, uh, zapytać, uh, can I get another round? Czy mógłbym jeszcze raz to samo? Can I get, czyli jakby kolejna runda. Can I get another round of this thing? Nie? Tej rzeczy. I w Stanach, właściwie nie tylko w Stanach, ale w ogóle w wielu miejscach na świecie też Was będą pytać, jak będziecie zamawiać wodę, czy chcecie sparkling, albo with gas, czyli gazowana, albo tap water, czyli ta bez gazu. Ona często się kojarzy z tą wodą jakby z kranu, ale tak naprawdę, bo tap samo w sobie jest słówkiem, y, które oznacza kran, ale tu chodzi o taką normalną, źródlaną, zwykłą wodę. Tap water. I w Stanach jeszcze warto na przykład wiedzieć, że oni często się, e, warto się zapytać, is the tip included? Is the service included? Czy usługa jest zawarta w wartości już rachunku, czyli chodzi o napiwki. Najczęściej w Stanach te napiwki są już zawarte e, w rachunku i nie musicie dawać dodatkowego e, tipa, czyli e, napiwku. Co jeszcze się przyda? No bon appetit. To oczywiście, to jest francuskie zapożyczenie, ale ono działa naj, najbardziej chyba, najczęściej. Oczywiście enjoy your meal, enjoy, always cool, ale bon appetit jest takie more fancy and widely used. Na koniec mamy can I have the bill please, poproszę rachunek. E, I tutaj jak się chcecie dzielić rachunkiem, to macie dwie opcje. Pierwsza opcja to let's split the bill, czyli dzielimy, ale na zasadzie oddzielamy. Split, czyli rozdzielamy, więc każdy płaci, everybody pays for themselves. Czyli takie jakby separately, więc są wszystko jak synonimy, że I pay for myself, everybody pays for themselves separately, albo po prostu we split the bill. Natomiast druga wersja jest we share, to wtedy, kiedy dzielimy na równe części rachunek. Są trzy osoby, to dzielimy po prostu rachunek na trzy. I teraz słuchajcie, jeszcze mi przyszło to, jak siedzicie sobie, a, a dodatkowa osoba się pojawiła, to jak poprosicie kelnera dodatkowe krzesło? Moje ulubione słówko get. Excuse me, can I get one more chair? Czy mogłabym poprosić? Resztę słówek macie w e-booku, więc ściągajcie go od razu e, razem ze zdaniami i ćwiczeniami. E, a tymczasem enjoy your day!